Team nie składa się z jednej osoby, oni by tam mogli... Nie, w sensie nie, nie mówię, że odchodzę nic, ale no team dalej, jakby oni też daliby radę beze mnie.
Będą bluzy w sklepie Team X? Maybe. Maybe. Masz lepszy, lepszy kontakt z Natsu czy z Julią? Serio nie wiem, no. Yy, nie wiem, chyba... Nie wiem, nie wiem. Czy nadal jesteś w teamie? Tak. Co cię najbardziej denerwuje w Teamie X? <coughs> Przepraszam, ja mam trochę kaszel. Nie wiem, nie wiem. Lexy, wolałam team, ale on się rozpada. Do ekipy ciągle ktoś dochodzi, a z teamu odchodzą. Ale do ekipy dochodzi się, jeśli jest się w związku z, z przyjacielem Friza, czy coś takiego. To nie jest tak, że ktoś sobie do, do wskakuje. O, siema, dołączam do ekipy. Um, cieszę się, że Natsu dołączyła do teamu. Tak, bardzo, bardzo, w sensie lubię bardzo Natsu. Nie jest, nie wydaje, w sensie nie znam jej, nie znam jej bardzo długo, ale tyle, na ile ją poznałam, to nie wydaje się ani złośliwa, ani zawistna, ani że wiecie, że tak leci mega na zasięgi czy coś, ani nie wiem, bardzo lubię Natsu. Gra, nagrywaj z rodziną. Um, problem w Team X jest taki, że wszyscy zachowujecie się jak dzieci i nie wiem, po co jest ten team, skoro wy zachowujecie się jak wrogowie. Bitch plus one. Gdyby się... Gdyby się wróciło, to... Co? Gdybym mogła cofnąć czas, czy bym doszła do teamu? Ja mam dobre wspomnienia tam, tam było... Tam jest dalej fajnie z niektórymi osobami, naprawdę, w sensie ja nie żałuję, że tam doszłam i przede wszystkim zostałam... To mega fajna, wiecie, przygoda i w ogóle. Kiedy jedziesz do domu X? I don't fucking know. Naprawdę fajne osoby, tak jak Natsu i Julia. Stop listening to sad songs. Justina, I'm fucking sad. Toniego nie ma i ja nie mam teraz, I don't know, ja nie mam też... Oh. Z kim masz lepszy kontakt? Z Kosterą czy z Natsu? Nie wiem. I z Kosterą pisałam o jakimś tam, o czymś i, i z Natsu. Masz kontakt z Kuba O X O? Um, i jakiś tam mały. Wrócisz do domu X. Um, no, kiedyś będę musiała. Lubisz Natsu? Tak. I teraz mamy domek um, pod Kościerzyną i tutaj e, moja mama ma swój pokój, Tina ma swój pokój, Tony ma swój pokój, ja ani Eryk nie mamy własnego pokoju. Eryk mieszka z moją babcią, on w ogóle chce z babcią mieszkać, bo jest w Kościerzynie i ma bliżej w ogóle. Ale ja tutaj nie mam jakby swojego kątu, ja jestem u Toniego cały czas.
Um, dlatego ja bym chciała mieć iść na swoje, ale nie chcę wracać do Umix. Czekajcie, Lexy, wydaje mi się, że takie fake life do ciebie nie pasuje. Nie wolałabyś tworzyć kontentu sama z rodziną? Według mnie już o wiele bardziej w ekipie Friza czułabyś się o wiele bardziej. Guys, ale to tak nie działa, że ja mogę sobie skakać z ekipy do ekipy. It doesn't work like that. It doesn't <laughs> work like that. Chciałabyś mieć jakiegoś boya? Tak, ale i też nie, bo jakbym miała chłopaka, to może bym... Yy, wiecie, jak masz chłopaka, to też wiąże się z dramami i w ogóle i wtedy to by mnie odciągało od pracy, od skupienia się tutaj na was, na, na całym tym, wszystko to, co teraz dostałam od Stewarta. A ja nie mam czasu i nie wiem, może po prostu to nie jest czas, żebym miała chłopaka. Czemu nie jesteś w domu X? Czy wy w ogóle słyszycie moje piosenki? Bo mam nadzieję, że wy nie słyszycie moich depresyjnych piosenek w tle. U nas w teamie to wiecie, bierzemy randomowo osobę i dodajemy. Ale u nich to inaczej wygląda. To nie jest tak, że ja mogę sobie przeskoczyć do ekipy Friza. Czemu ty dodajesz tak rzadko zdjęcia? Ja nie wiem, ja mam z tym mega problem. Nawet nie wiecie, ile spin ja miałam ze Stewartem i z Dubielem o to, że ja tak mało postów dodaję na Instagrama. Nie wiem, ja jestem mega wybredna co do swoich zdjęć i nie wiem, ale to mnie wkurza. No ja muszę coś dodać. Ja w tym tygodniu bym chciała dodać dwa zdjęcia. Pasujesz do Gały, proszę odpowiedz coś na ten temat. Do Gały? Do Michała? A nie wydaje mi się, absolutnie nie wydaje mi się, że pasuje do Gały. Mamy totalnie różny... Nie wiem, jak to powiedzieć. Nie, jesteśmy... Nie, nie, nie wydaje mi się, że pasuje do Gały. Jesteś obecnie szczęśliwa? Jestem szczęśliwa, bo i czuję się tutaj bardzo dobrze, ale wiem, że czeka mnie... Hmm, whatever. Anyway, moim zdaniem jakbyś odeszła z teamu, to wtedy nie miałoby sensu. Jesteś zajebista osobą. Thank you, thank you, ale no team nie składa się z jednej osoby, oni by tam mogli... Nie, w sensie nie, nie mówię, że odchodzę nic, ale no team dalej, jakby oni też daliby radę beze mnie.